Krzysiu i to dzisiaj gramy w Skywarsy, maratonik. To jest specjal. No, gramy nową mapę, bo ten, no, idiota Pingwin XD nas oszukał, dlatego muszę drugi raz nagrywać. Dlatego po prostu zabiję za pierwszym razem, jak będę miał okazję, nie? To jedziemy. Kolejna skrzyneczka. No nie! Czemu akurat ja mam creepera? Refilek jeszcze jest, lol. A szczerze to nie wiem, czemu wtedy refila nie zjadłem. Lol. Zapomniałem, że w ogóle tutaj są refile. Dobra, nieważne. W dół. Uuu, tu są trzy skrzyneczki, to fajnie. Dobra. Tak. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Budujemy się oczywiście. Tam bym sobie wody rozlał, wiecie? I doskoczył tam. Spierdalaj! Ty kurwo! LOL! Prawie bym się zjebał. Jestem śmieszny. Ty głupia kurwo. Spierdalaj. Musiałem mu kurwa oddać. Jebanemu śmieciowi. Wypierdalasz mi stąd. To są moje skrzynki. Mój secik, moje wszystko. Spierdalaj. No ty kurwo. Jebana. Nie, wiedziałem. Szybko. O kurwa. Co tu jest? Co to kurwa ma być niby? Co to ma kurwa być? No. Ale Antyk, no wszystko jest nagrane, kolego. Refilek. Ostry refilek. Wszystko jest, kolego, nagrane. Koledzy, wszystko mam nagrane, koledzy. Ha, ciota. Cheater. Ale skacz jeszcze raz. No. Dobra, zaraz go zabiję. To jest taki trik z trolling, że cheatować po prostu, żeby grać. Inaczej by nie przeżył po prostu i to jest to. Dobra. Myślę, że już nam tutaj ta głupia wiedźma nie wejdzie i nie będzie nam już przeszkadzała. Ale ja sobie bym założyłbym to i zaraz wiecie, bym sobie wziął. No, ty głupi śmieciu! Jak ty wyszłeś? Lisz! No, piwieprzaj mi stąd. Gdzie jest jakiś cyber gdzieś jeszcze musi być, tylko gdzie? Ale tamten, widzicie, miał jednak tego antyknoka pieprzonego. A gdzie jest tamten typek, to ja nie mam <gasps> pojęcia, jak się zorałem. Aha, on tędy wyszedł, no to fajnie. Teraz już nikt nie wyjdzie. This is my...
Masz szkieletów? Nie ma. Gdzie są? Są. Idę do nich. Cicho. Cicho. Widzę go. No to jest Steve. Śmieć. Pieprzony, kurde. Głupi, walony. Śmiecik mały. Właśnie, ja. Nie mam wiaderek wody, kolego. W końcu masz jakąś pomyłkę małą, bo mam kurwa wody pod dostatkiem. No masz nawet skakać, bo teraz to wiesz. No, teraz to wiesz, kolego, masz już reda. Reda! Reda masz? A zakopałem chyba jest no. No dobra. Jeszcze możemy isnąć dalej. Dobra. Szybko. Następna areneczka, szybko. Arenka. Arenka, arenka, arenka. Jest, dobra. Mamy chyba jakąś arenkę z 3 osoby, tak? Dobra. Tak, tak. To mamy w ogóle? Kit mag, kit ninja, kit łucznik. Kit gracz, lol. Tutaj mamy, co to jest? Wybierz kolor swojego szalka. Szalika. A tutaj jest efekt przy strzale. Poprawieniu się. Wyjście z menu, tak? Kit gracza 200, lol. Stać mnie? Nie. Brak środków na twoim koncie. <laughs> O, to jest znowu ta fajna mapa z trzema. Nie, to jest jakaś inna, to jest jakaś twierdza w ogóle. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Po tej mapie może będzie krótkie cięcie i będziemy jechać dalej. Dobra, o, mamy refilki. U, tutaj są 4 skrzynki, albo i nawet 5. O, matko święta. Ile tu jest skrzynek. Tylko że chyba nie wszystkie są pełne, tak? Nie, chyba są wszystkie pełne. Myślałem, że są trollami, czy coś w tym stylu, ale nie. Tutaj nie ma trollów. Zabieramy wszystko, co się będę. Jeszcze zostaje jedna skrzynka u góry chyba. Dobra, tak. O, mieczor. O, mieczor taki nawet mamy. I fajnie, no i jeszcze ulepszeni. Na spokojnie. Tutaj sobie wylejemy wodę, tutaj sobie wylejemy wodę, nawet tutaj sobie wyleję wodę. I mogę się budować. Tutaj sobie nawet mogę jeszcze wylać wodę. Koledzy, ja wody ja mam pod dostatkiem. Tutaj sobie mogę wylać wodę nawet. Aha, się. Wody.
A, wszystkie skrzynki trzeba odnaleźć. Przed innymi tylko. Myślę, że tutaj będą wszystkie skrzynki. Wiedziałem. Jabłuszka i inne gówieno. Innych główien nie chcę. No i innych główien nie chcę po prostu, no. Co chyba będzie, ale po prostu dziurka. O, tu jeszcze mamy rzeczy, no. Tutaj jest ten prawdziwy środek. Dobrze, tutaj to jest ten prawdziwy środeczek. No tam tym główienem. O, główne, główne, główne. Wodę sobie możemy wziąć w sumie. Refile i wodę możemy wziąć, jajka. Śnieżki, jajka weźmiemy stąd. Kurde, enchantowałbym sobie coś, ale nie mamy expa. Uwaga, tylko żeby nie spaść. A teraz bym się zrąbał strasznie. O, żelazny hełmik. To fajnie. To GG. Mamy taki ładny żelazny hełmik. Nie wiem, czy czasem jeszcze tutaj... No, tutaj też jeszcze nie byłem. Dobra. Resztę zostawiam. I idę dalej. O, piecyki nawet. Dobra, na razie to wiecie. Ile mi to daje? Refile. Lol, ile refili. 30 refili. Trak, teraz to klepa. Ostra idzie. Tam powywalam wszystkie itemy. O, te gówniaki tam powywalam. O co się będę... Ile to jest skrzynek na tych wyspach, ty? Bym mógł pójść nawet na jakąś wyspę. 7 graczy, a nikogo nie widzę. Co za pech? Gdzie ktoś jest? O, tam ktoś jest. Tam ktoś jest na stówę. Tam, o, tam ktoś. Tam kogoś mamy, o kurde. O, tam kogoś mamy. O, ta koleżanka ma jak spodencję. To ją by trzeba było w ogóle zabić, ej. To nie jest bezpieczne w ogóle, jak ona jest na arenie. No zapraszam. Ja się w takim razie mogę budować, jak mam aż tyle wody. To wiadomo, że nie spadnę. Dobra, czekajcie na chwileczkę. Skapi.
A ja trochę boję się. Lol, co się dzieje? Ten kapi ma jakieś spadki FPS-ów. <laughs> No patrzcie, tu mam 80, a idę do tego kapiego, nie? Ciota, trzeba było mnie trafić za pierwszym razem. A nie, kurde. Gdyby mnie trafił, to by miał kapelany. Ostrą. Tak szczerze, tak to by się dobudowało na moją wyspę, nie? Coś tu jest. Tylko teraz gdzie ktoś jest? Albo go jeszcze po prostu nie ma. O, tutaj jest jakaś kolejna osoba. Strefa! O, ty masz dwa śmieci, kolego. I co to było? Gościu miał kilaury i koda, nie? Ale musiał coś mieć. Cięciu i gramy dalej. No zrobię cięcie, spotkamy się, jak będzie się zaczynała gra. Jesteśmy, arenka się już zaczyna. Idziemy. O, tutaj mamy skrzyneczki jakieś, ale nas jest tylko trzech, no to pójdzie easy. Easy peasy lemon squeezy. Ej, po tych drzewach można chyba sobie chodzić. Ej, jo. Po tych drzewach można łazić. Lol. Serio, po tych drzewach można łazić dosłownie. Ja idę na tego typa, ty? Ja na niego lawę wyleję. Gdzie oni są? Gdzie oni są w ogóle, ej? Ja on chyba nie jest pode mną, nie? Jest pode mną. A tam, tu jest skrzynka. Tu jest mój kolega. Ale prosty że wykącik. LOL! A ja się w ogóle skupiłem, w ogóle nic nie gadałem. Ej. Jaki easy sposób, żeby na przykład zabić kogoś lawą. Tylko ja na przykład jestem zaciekawiony, gdzie tamten koleś się ukrył.
Kurde, gdzie on może być, ej? Dobra, tak, tak, tak. Easy peasy lemon squeezy. Ale to zrobiłem. O, tu, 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 tu. I tu mamy skrzyneczkę z mieczykami, z innymi główienkami. Tak, tak, tak to damy. Ej, ta lawa ma być razem. Ta lawa ma być razem. Tu, tutaj, o. Tu ma być woda. No, razem też. I to ma być tak. I możemy iść się bić, dobra. No, gdzie on jest? Gdzie on się skampił, no? On na tamtej trzeciej wyspie gdzieś był. No tak widziałem na starcie po prostu gry. Easy peasy lemon squeezy. Ale laga dostałem, ej. Akurat jak skakałem, lol, już się zarałem, że zginę. Ten typek chyba... Jak ten typek nie wziął skrzynek, nie? To się wkurzę, bo on, wiecie, kim on może być? Afkerem. Po prostu. Jest, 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 jest. Masz tą lawę, śmieciu. Patrzcie tą akcję. <laughs> LOL! Ja, i to jest tutaj nagrane. Ale się nie klepałem wszystkich. <laughs> LOL. Co to było? To było dobre akurat, dobra. Ile my tam mamy czasu nagrywania? Jeszcze powiedzmy jedna arenka. Nawet może i dwie. Dobra, gramy dalej. Ten sposób jest super. Ten sposób jest zarąbisty. Ale no to już nie na tej mapie chyba. Tak, no tak mi się wydaje. Już chyba nie na tej mapie. Typek ma szkieleta, serio. I klipera. A ja mam nic. <laughs> Haha, ciota. Jak on zginie od razu? Pójdzie po skrzynkę i go zabije kliper i szkielet. No to kliper może nic nie zrobi, ale ten szkielet go zabije. Lol. Jedziemy, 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 jedziemy. Lord. Dobra. Shift 2, Shift 4, Shift 5, Shift 8, Shift 9. Dobra, trzeci WP. Idziemy po jakieś skrzyneczki. Tu na pewno są jakieś... Uuu, skrzyneczki. Mało powiedziane. Tu jest dużo skrzyneczek. Tak, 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 tak. Założymy jeszcze tylko hełmik. I no co, no i nie mamy wyboru. Trzeba koksić tak jak wtedy po prostu, nie? Żartuję, mamy mieczyk, ale wolał po prostu bym zabijać. Wiecie, no moim pięknym sposobikiem, który jest cały czas niezawodny. Typek jest na... Szybko, bo typek jest pod ziemi, dawaj go. Dawaj go, Krzysiu. Kurde, już wyszedł, no. Pieprzony dzik.
Tutaj wylejemy wodę. Ej, wylej się. Tu wylejemy wodę. I gdzieś tam z tyłu wylejemy wodę. Po prostu nie pytajcie mnie. The fuck, boom. Boom! Boom! Co za fart! No, bez komentarza, no. Chodź. No, geniu. Geniu. Ale geniu! Ale ej, ale geniu. Nie, tylko nie wiem, że ty masz łuk, geniu. Bum! Geniu, geniu, nie rób tego. Geniu, nie rób tego. No geniu, nie rób tego. O, nie, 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 nie. Co ja widzę? Spadł, idiota. Wypierdalaj. Wypierdalaj, geniu. Pieprzaj mi stąd, śmieciu. Bez sensu, kurde. O, widziałem tą śnieżkę. I on tam cały czas żyje. On sobie wpływa po prostu. Wyjazd, gunshot! Co to jest? O, on mi odetnie wodę, tak? No, mają taki down sekund tutaj. No odetnij mi tą wodę. No, no nie męcz się, no gunio, no. No ale no guncio. No gunio wodę, jakiś głupi śmieć. Śmieć głupi. Śmieć głupi, kurwa. Jebany. Pierdolony, kurwa, śmieć. Ten skopał całą swoją wyspę, żeby mieć śnieżki. No, dobry pomysł, no. Tu. Haha. Ciota. Dobra. Może by... Dobra. No to co? No to mi się wydaje, że to by chyba było na tyle. Jeżeli chcecie takie dłuższe filmiki, to piszcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Jak dobijemy do 200 subskrypcji? Żartuję przecież. Jak dobijemy w tym filmiku 10 łapek w górę, od razu nagrywam następny. Trzymajcie się. Żegna się z wami Krzysiu.